Cześć, witam Cię bardzo serdecznie. Jestem Magda, jestem trenerem personalnym z Napędzamy do Zmiany. W dzisiejszym nagraniu chciałabym Ci dać jedną taką małą wskazówkę dotyczącą tego, w jaki sposób planować obiady. Bardzo wiele osób ma z tym problem. Ja sama przez bardzo długi czas borykałam się z takim problemem, co ja mam ugotować na obiad. I no, był to zawsze problem, który pochłaniał dużo czasu, bo samo zastanawianie się nad tym, co dzisiaj znowu ugotować, zabierało cenne minuty mojego życia. Następnie trzeba było zrobić odpowiednie zakupy, przygotować ten obiad. No i jak wiesz, jest to coś, co spędza nam czasami sen z powiek, zwłaszcza jeżeli akurat mamy na przykład rodzinę, mamy dzieci i chcemy, żeby wszyscy się zdrowo odżywiali i zależy nam na tym, żeby gotować zdrowo. To nie będzie dzisiaj wskazówka, która powie Ci, jakie masz obiady gotować, ani nie podam Ci tutaj żadnych przepisów. Podam Ci jedynie system działania, który ja wdrożyłam już jakiś czas temu i to jest system, którego nauczyłam się od Kamili Rowińskiej. Nie pamiętam, czy to dowiedziałam się z jej książki, czy z jakiejś jej nagrania. Prawdopodobnie była to jej książka Kobieta Niezależna, którą na marginesie serdecznie Ci polecam. I co takiego zaproponowała Kamila? Kamila zaproponowała takie rozwiązanie, że planowała sobie cały miesiąc z góry. Ale uwaga, to nie było takie planowanie, że 1 sierpnia jesz to, 2 sierpnia jesz to, 3 sierpnia jesz tamto. Tylko polegało to na tym, że planowało się 5 posiłków, 5 obiadów na cały miesiąc. Polegało to na tym, że w poniedziałek jadło się konkretne danie, tak? I zawsze w poniedziałek było to samo. Następnie zawsze we wtorek było to samo, w środę, w czwartek i w piątek. Kamila akurat ma rodzinę, więc było to planowane z wszystkimi członkami rodziny, żeby każdy był w miarę zadowolony. Ja jestem sama, więc ważne, żebym ja była zadowolona, <laughs> więc gotuję to, na co mam ochotę, ale myślę, że to jest bardzo ciekawe rozwiązanie, żeby zawsze w ten sam dzień tygodnia było to samo do jedzenia, dlatego że możesz sobie zaplanować na cały miesiąc zdrowe posiłki, oczywiście z sezonowych produktów spożywczych, tych, które są dostępne akurat teraz. Masz zawsze danego dnia, wiesz, co będziesz jadła, nie musisz nad tym myśleć, kombinować, zastanawiać się. Zaoszczędzasz w ten sposób sporo czasu, który możesz poświęcić na cokolwiek masz ochotę. Może na przykład na trening, na który zawsze nam tego czasu brakuje. Jeżeli chodzi o same posiłki, to warto je tutaj urozmaicić. I na przykład Jeden dzień zjeść mięso wołowe, bogate w żelazo, innego dnia może być to drób, jeszcze innego może coś bezmięsnego, jeszcze innego może być to ryba albo na przykład jajka. Chodzi o to, żeby te posiłki były urozmaicone i żeby za każdym razem znalazło się w nich coś innego. Jednego razu może być to na przykład warzywa korzeniowe, na przykład marchewka, pietruszka czy seler. Innego dnia mogłyby to być warzywa krzyżowe, takie jak brokuły, kalafior czy brukselka. Innego dnia może być to, nie wiem, coś liściastego, na przykład szpinak czy jakaś sałata. Możesz pokombinować. Masz tylko 5, ewentualnie 7 pomysłów na dany miesiąc i myślę, że to jest akurat fajna wskazówka i to jest wskazówka, która naprawdę potrafi oszczędzić bardzo dużo czasu. Mam nadzieję, że to Ci się przyda. Mi się przydało, ja z tego często korzystam i mam nadzieję, że w jakiś sposób może to pomoże również Tobie. Jeżeli takie filmiki są pomocne, zostaw mi proszę łapeczkę w górę. Może jest ktoś, z kim mogłabyś się podzielić tym filmem i pomóc mu również usprawnić swoje działania w kuchni i swoje planowanie. Bardzo będzie miło, jeżeli napiszesz coś od siebie, a jeżeli oglądasz mnie na YouTube, to proszę zasubskrybuj mój kanał, jeżeli ta tematyka Ci odpowiada. Widzimy się w kolejnym nagraniu. Do zobaczenia.